Halo, halo. Życie jest bardzo ciekawe. Jestem właśnie w drodze do Bogatyni. Jadę spotkać się tam z raperem Bajorsonem. Ja akurat nie słucham takiej muzyki, więc Bajorsona nie znałem, ale okazuje się, że zna go bardzo wiele ludzi, a tak naprawdę nawet i miliony ludzi. Wystarczy spojrzeć na odsłonięcia teledysków Bajorsona na YouTubie i tam są bardzo interesujące liczby. No i w sposób nieco przypadkowy, a nieco nieprzypadkowy okazuje się, że będę autorem kolejnego klipu Bajorsona, więc jadę teraz do Bogatyni, żeby się z nim spotkać.
Nie chcę widzieć na twej twarzy łez, nie chcę smutku czuć, chcę, byś była szczęśliwa, wiesz. A nade mną wisiał cień stojącego muru, stojącego muru, stojącego muru, stojącego muru, muru. Nie chcę widzieć na twej twarzy łez, nie chcę smutku czuć, chcę, byś była szczęśliwa, wiesz. Nie chcę widzieć na twej twarzy łez, nie chcę smutku czuć, chcę, byś była szczęśliwa, wiesz.
Cięcie. Słuchajcie, te nowe przepisy związane z maskami nie są przystosowane do okularników, bo <laughs> okulary ciągle parują. Jesteśmy już pod koniec zdjęć, nie odzywałem się do Was, bo roboty było naprawdę bardzo dużo i tak naprawdę robimy wszystko w błyskawicznym tempie. Jest ze mną Bartek, fotograf.
Siema.
<laughs> Czekaj, może chyba cię źle sfilmowałem. Jedziemy jeszcze kręcić na ulicę Zgorzelca i niebawem kończymy zdjęcia. Tutaj więcej pracy na pewno będzie w postprodukcji tego klipu, bo chciałbym porobić kilka fajnych efektów. Efekty, mam nadzieję, zobaczycie już niebawem. Bartek, jeszcze chciałem Ci publicznie podziękować, bo Ty dzisiaj, nawet nie wiem, czy o tym wiesz, ale większość materiałów do mojego vloga to właśnie wychodzi spod Twojej ręki.
Oj tam.
Nie chcę widzieć na twej twarzy łez, nie chcę smutku czuć, chcę, byś była szczęśliwa, wiesz. Kręcę klip do utworu Łzy, który prawdopodobnie będzie puszczony na moim kanale, a tu przyjechaliśmy do chłopczyka ze Zgorzelca, który jest moim fanem. No i jego marzenie było wystąpić w klipie, więc wystąpił mi w klipie.
Siemano, soprano.
Elko.
Powiem wam, że też zainspirowałem się trochę naszym dzisiejszym raperem, którego filmujemy, bo on naprawdę bardzo dużo czasu poświęca na to, żeby publikować materiały cały czas w mediach społecznościowych i naprawdę idzie mu to bardzo dobrze, bo jego zasięgi liczą się już w milionach. A ja jak zwykle po macoszemu nawet za bardzo nie wyciągam swojego telefonu, żeby dodawać jakieś materiałów, więc muszę się na pewno poprawić i to jest taka lekcja dla mnie dzisiaj.
Szukałem takiej na wzór i znalazłem miłość. Teraz jesteś ze mną tu, nie chciałbym cię skrzywdzić. Wciąż się uczę nowych słów, wokół świat jest dziwny.
To już koniec dzisiejszych zdjęć naszego teledysku. Jest ze mną Bajorson, czyli główny zainteresowany.
Siemano soprano. Cheer!
I co, jak oceniasz ten nasz dzisiejszy dzień zdjęciowy?
Uważam, że praca będzie owocna, tym bardziej numer pod tytułem Łzy. Proponuję wam, moi drodzy, żebyście zasubskrybowali mój kanał o nazwie Siemano Soprano, do którego link znajdziecie na moim profilu na Insta. No i co? Czekajcie, bo zobaczycie, że warto Damianek zadbał o to. Ekipa jest jednoosobowa, ale potrafi naprawdę zawsze zabiegać wszystkie kąty, żeby nagrać najlepsze perspektywy. A więc czekajcie. Cheer! Siemano Soprano, mówi Bajorson, ziomuś z zachodniego rejonu. Ja jestem człowiek freestyle, subskrybujcie jego kanał, to dokumentalista, gram na listach, nie top, jestem rap, reprezentant hip-hop, a ty łap, szybko.